Siemanko, zapraszam Was dzisiaj na prezentację gry pod tytułem Heroes of Might and Magic Olden Era. Wersja demo wyszła niedawno na Steamie. W przyszłym roku ma się ukazać wersja Early Access. Niemniej sprawdzimy, z czym to się je. Mam już przegrane jakieś 12 godzin w tej gierce. Rozegram tryb pojedynczego bohatera, bo jest dużo szybszy niż tryb klasyczny i będę mógł Wam pokazać więcej mechanik po prostu i opowiedzieć o większej ilości rzeczy. Już Wam pokażę pierwszy problem. Mnóstwo niewykorzystanego miejsca na ekranach i to się będzie przewijało przez całą rozgrywkę. Takie problemy po prostu estetyczne. No same ikonki tych naszych jednostek również nie są jakieś bardzo fajne. Pokażę Wam też kolejny problem. Duże niezbalansowanie gry. Myślę, że w wersji późniejszej to się zmieni, która wyjdzie i to jest tylko dlatego, że to jest wersja demo. Aczkolwiek nie jest to coś, co byłoby trudne do poprawy już na samym starcie gry i spójrzcie, na przykład ten bohater produkuje 500 złota dziennie i 100 dodatkowo za każdy poziom bohatera. Zwiększa ilość złota znajdowanego na mapie o 50%. Czy to nie jest OP? Oczywiście, że jest OP. Na przykład tutaj mamy Onkosa, który zwiększa przyrost szkieletów w miastach o 2. To jest szkielet, to jest jednostka pierwszego poziomu oczywiście, ale tutaj mamy przyrost liszów w twoich miastach zostaje zwiększony o 2, co nie ma kompletnie sensu, przecież to wiadomo, że już ten bohater na starcie będzie dużo lepszy od tego, już ma od 3 do 4 liszów na starcie przy sobie, jak zaczyna mapkę. To jest przecież ogromny boost na samym początku. Ja mam załadowanego save'a tak z drugiego tygodnia gry, w którym gram tym bohaterem, ponieważ jest taki ani za dobry, ani za słaby. A ja nie lubię grać zbyt takimi dopakowanymi herosami. Lubię jak coś jest takie trochę bardziej zbalansowane. Mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Jaki jest jeszcze problem? Problem jest jeszcze taki, że tutaj na górze mamy klasę postaci. To jest coś zupełnie innego niż klasa postaci. To są umiejętności z tego, co widzę, jakie mamy. Aczkolwiek ja się bardziej kieruję tym mimo wszystko i traktuję to w tym momencie tak, że są dwa rodzaje bohaterów. Jest wojownik i jest mag. Chociaż tak naprawdę to jest troszeczkę inaczej, prawda? Bo jest jeszcze mistrz gildii, jest... nie wiem, jest tego trochę. Tutaj nie mogę się w tym jeszcze połapać do końca. Mniejsza o to. Wejdę sobie w takim razie w zapisaną grę i wczytujemy gierkę. Gameplay będzie bardzo pocięty z mojej strony. Jak będę po prostu rozgrywał tę mapę sobie, teraz przy kawce. Jak będę miał coś ciekawego do powiedzenia, to po prostu to nagram i o tym opowiem. Tak wygląda mapa świata.
Jeżeli ktoś lubi ten styl graficzny, no to mu się spodoba. No. Ogólnie rzecz biorąc, nie mam nic do zarzucenia tej mapie, no bo można podświetlić wszystko altem sobie w tym momencie, żeby zobaczyć, tak w Diablo się podświetlało przedmioty, tak samo można podświetlać i interaktywne miejsca na mapie, ale ogólnie to jest to w miarę czytelne. Ta mgła wojny jest bardzo ładna. Fajnie, że jest zoom. Ja akurat nie gram na największym oddaleniu, tylko sobie lekko przybliżam w tym momencie mapkę. Może się to podobać, ale spójrzcie. Po lewej stronie bohaterowie, po prawej miasta, tutaj mapa, w górnym lewym rogu kolejne rzeczy, w górnym prawym rogu kolejne rzeczy. Mogłoby to być trochę bardziej zbite wszystko, na przykład jak było w trójeczce z prawej strony, wcale bym się nie obraził, to by tak wyglądało. Niemniej można się do tego przyzwyczaić. Trąci to taką trochę mobilkowatością, ale można się do tego przyzwyczaić. Są też zmiany quality of life widoczne już na samym starcie, na przykład spójrzcie, tu mamy przyrost surowców codzienny, no i nowy surowiec, który nam doszedł. Pył alchemiczny. Zniknęło chyba, siarka zniknęła, tak? Tak, zniknęła siarka. I ten pył alchemiczny to jest taki surowiec, który jest bardzo ważny. Wejdę do miasta i wam pokażę dlaczego. Ponieważ do budowania, do takich droższych, bardziej zaawansowanych budynków jest on wymagany wręcz, ten pył alchemiczny. Na przykład, żeby budować sobie ulepszenia liszy, tak? No i mury już nie dają, zbudowa murów miejskich nie daje już przyrostu jednostek. To wszystko jest przeniesione w to miejsce. To jest takie okienko, które nam pokazuje punkty prawa i skille, które możemy za te punkty prawa kupować. Podoba mi się ta mechanika, naprawdę jest fajna. Ja nie jestem takim fanem Heroesów, który jest tak sztywno trzyma się tych ram, które były narzucone w poprzednich częściach. Jeżeli gra się rozwija, jeżeli wprowadza nowe mechaniki, jeżeli one są zrobione dobrze, to jestem na tak, jak najbardziej. Akurat to jest fajna mechanika. Trochę to spieprzyli, bo tych wyborów mogło być dużo więcej tak naprawdę. I jeżeli gramy taką małą mapkę, jak gram teraz, to będę miał taki problem, co wybrać, a z czego zrezygnować, tak? Ale jeżeli będę grał dużą mapę, gdzie będę miał dużo miast, będę grał mnóstwo godzin taką mapę, no to jestem pewien, że już w połowie mapki będę miał wszystko odsłonięte, bo tego nie ma aż tak bardzo dużo. I to jest akurat ta wada, którą będą musieli poprawić, jeżeli oczywiście im się zachce w finalnej wersji gry. I jak już mówiłem, tu są przeniesione teraz przyrosty po prostu jednostek. No i różne bonusy można do nekromancji sobie zwiększyć, na przykład do produkowania rtęci, który jest chyba zasobem wymaganym do najmowania naszych liderów.
A tak wygląda nasza księga czarów. I same te okienka mi się podobają. To jest spoko, to wygląda fajnie, jest przyjemne dla oka, jest utrzymane w tym stylu gry, jest spójne tak naprawdę z resztą gry, to jest fajne, ale nie wiem po co wynaleźli nowe style magii. Była magia ziemi, była magia wody, była magia ognia i wszystko było fajnie, pięknie, a teraz mamy magię pierwotną, magię brzasku, magię tajemną, magię zmierzchu, jeszcze magię neutralną. I powiem wam, że gram już te 12 godzin i ciągle mi się wszystko jeszcze myli. Te portrety jednostek tutaj, one wyglądały dużo gorzej w poprzedniej wersji dema, w którą grałem. To zostało poprawione w demku, tego jestem pewien, bo to wyglądało trochę inaczej. Już jest... Czy dobrze? No nie jest dobrze, no bo po co te szare tła? Spójrzcie, jak to wygląda w ogóle. Tak wygląda rozbudowa naszego miasta. Jest to czytelne, aczkolwiek to wygląda naprawdę tanio i mogliby to jakoś inaczej rozwiązać. Tak pięknie to wyglądało w Heroesach Trójce, nie? Takie piękny ekranik z tymi pięknymi, dużymi budowlami. One są na niebieskim tle, nic nie ma z tyłu. Nie wygląda to dobrze. A werbowanie stworzeń wygląda jeszcze gorzej. Nie rozumiem, dlaczego wszystko jest w takim dużym oknie. Na przykład ulepszenie jest w takim małym okienku, a werbowanie jest w takim dużym. To już jest na przykład bardzo niespójne w tym momencie. To są takie rzeczy, które będą musiały być poprawione. Ja już napisałem im kilka tutaj reportów odnośnie tego, jak to powinno naprawdę wyglądać. No i piszcie, grajcie i piszcie, jeżeli chcecie, żeby ta gra była grywalna i ciekawa na sam koniec, jak już wyjdzie, no to piszcie te reporty, piszcie i raportujcie. No dobra, ja wracam do gry. Jak będę miał jakieś przemyślenia, a mam ich trochę już zapisanych, więc będę się z wami nimi dzielił podczas rozgrywki. Teraz sobie coś robimy naszym... O właśnie, od razu kolejne przemyślenie. Zaatakujemy sobie tych ziomeczków. O Boże, jak to się wolno rusza wszystko. No dobra. Kontynuuj. Skończymy turę. Już chrzanić to budowanie, to jest tylko mapa pokazowa. Tak wygląda. Zniszcz przeciwnika. Mamy zwycięstwo z małymi stratami, ale ja chcę zagrać walkę i wam coś pokazać. Walka. Zawsze jest faza taktyki. Rozpoczynamy walkę. Teraz tak.
Mapa walki jest, plansza walki jest dużo mniejsza niż w poprzednich częściach. Ta jednostka ma 5 szybkości, ta ma 4 szybkości, co sprawia, że tak naprawdę jednostki strzelające mają dużo mniejsze znaczenie niż w poprzednich częściach. Dużo szybciej jednostki dochodzą na sam koniec mapy i to jest moim zdaniem duża wada. Zmniejszenie wagi jednostek strzelających w ten sposób jest dużą wadą moim zdaniem. Kolejną taką ciekawą mechaniką, niektórzy nazwą to wadą, moim zdaniem to nie jest wada, to po prostu wymusza więcej rzeczy do nauki i to nie jest moim zdaniem nic złego, jest to, że każda jednostka ma mnóstwo umiejętności. I już nie ma tylko ataku wręcz ataku dystansowego, ale mamy również atak o długim zasięgu. To jest atak, na który nie ma kontrataku, atakujemy z dwóch pól, na przykład ta jednostka ma taki atak o długim zasięgu. Tu jest wszystko opisane, nie prowokuje kontrataków, nie ustawia używającego obok celu. I oprócz tego dochodzi jeszcze taki punkcik, tutaj na dole się taki pasek ładuje. Jak ten pasek się naładuje w jakimś stopniu, to możemy korzystać z umiejętności naszych wojów. Pokażę wam, jak wygląda w walce. Ja mi zależy na tym, żeby jak najwięcej wskrzesić moich jednostek, ponieważ bazuję na nekromancji w tym mieście. Więc spróbuję wygrać tę bitwę z jak najmniejszymi stratami. Zaraz wam pokażę kolejne wady i zalety tej gry podczas tej walki. No dobra, tu mamy nasze pieski sobie poczekają. Oni też oczekują, dobra. Mamy jakieś czary. Ta księga czarów wygląda spoko akurat. Mamy rozpacz. Klątwy. Przeklęty cel otrzymuje 48 punktów czystych obrażeń na początku swojej tury. To jest jedna z głównych mechanik, jakie odkryłem u tych nieumarłych, ponieważ moje jednostki również mają podobne mechaniki. Można to jakoś podejrzeć, żeby wam pokazać, czy nie można. Można, na przykład tu. Atakując, nakłada klątwę na cel. Przeklęty cel otrzymuje 38 punktów czystych obrażeń na początku swojej tury. I wiele jednostek nieumarłych ma właśnie ten ulepszona hiena cmentarna również ma taką mechanikę, że jeżeli sobie akurat wybierzemy to ulepszenie, bo są dwa ulepszenia do wyboru każdej jednostki, to jeżeli sobie również wybierzemy to ulepszenie, to możemy mieć taki właśnie atak z klątwą. No dobra. Rzucimy więc, mi się wydaje, rzucimy sobie to. No i dobra, spójrzcie, jeszcze jedna rzecz. Żyjące stworzenie, magiczne stworzenie, nieumarły, są jeszcze konstrukty, dochodzą nowe rodzaje jednostek i jeżeli ktoś oczekuje takiej gry, jak byłaby trójka, tylko z lekkimi poprawkami, to się zawiedzie. Od razu mówię, że nie ma sensu, żeby, jeżeli nie chce spróbować się przekonać do czegoś nowego, do nowych mechanik, to nie ma sensu, żeby próbował grać w nowe Heroesy, bo się po prostu zawiedzie na tej grze. To jest gra dla osób takich jak ja, która jest otwarta na zmianę, otwarta na nowe rzeczy, otwarta na naukę nowych rzeczy. Jeżeli chodzi o to wszystko, to jest to moim zdaniem duży plus, że twórcy nie bali się wprowadzać nowych mechanik do gry. Co my tu mamy? To jest jednostka drugiego poziomu. Czekać czy atakować? A poczekamy sobie jeszcze. Zaatakujemy sobie nim. Ile straci? Tylko 3 jednostki. No dobra. Pomijamy turkę. Strzelamy i powinien być koniec walki. Dobra. I teraz spójrzcie na to. Straciłem 3 jednostki. Zdobyłem poziom i nie wiem w tym momencie, jeżeli nie zapamiętałem ilości jednostek, liczby jednostek, które miałem w tym momencie u siebie, to nie wiem, ile wskrzesiłem. Nie wiem, ile mi dała nekromancja. To jest duża wada gry moim zdaniem, jeżeli grasz nieumarłymi, bo jeżeli stracisz trochę jednostek, to nie wiesz, czy jesteś na plus, czy na minus. Powinno być jakieś okienko albo jakaś informacja po bitwie, ile zyskałeś jakich jednostek tak naprawdę. To mi się nie podoba. Pokażę wam, co mi się jeszcze nie podoba. Spójrzcie, tu jest na przykład tak, tu jest przyrost szkieletów. A to wam pokażę trochę później. Kolejną rzecz, która mi się nie podoba. Chodzi o to, że niektóre armie mają tutaj bonusy do punktów życia. Na przykład tutaj po ulepszeniu wampiry dostają 25% punktów życia więcej. Jeżeli to sobie klikniemy, to wampiry będą miały więcej punktów życia podczas walki oczywiście, ale tutaj jak sobie wciśniemy, załóżmy, że to jest wampir, to tutaj nie będą widoczne punkty życia. Można się łatwo pomieszać, zagmatwać w tym wszystkim. Są jeszcze takie problemy właśnie quality of life i które troszeczkę przeszkadzają po prostu w takiej płynnej i ciekawej grze. No dobra, zbudujemy sobie budynki, to jest moje drugie miasto. Też mogę sobie zbudować do punktów prawa budowlę. I już teraz tych punktów prawa będę dostawał bardzo dużo, na przykład w tym momencie, tak? Znowu mogę wydać kolejne 2 punkty. No dobra. Czas na kolejną porcję dziegciu, mi się wydaje w tym momencie. Otóż tych umiejętności jest ogólnie rzecz biorąc w tym momencie w grze zbyt mało. Po zagraniu dwóch albo trzech mapek już znamy wszystkie umiejętności i tak naprawdę są oprócz rodzajów magii, które możemy wybrać, to nie ma ich zbyt dużo. Mogłoby być tego trochę więcej, skoro jest już to któraś część gry z kolei Heroesów.
Poza tym niektóre umiejętności wydają się zbyt potężne, na przykład minus 15% do ataku i obrony wrogich stworzeń. Premia ta jest podwajana, gdy bohater posiada umiejętność odporności, czyli minus 30% do ataku i obrony wrogich stworzeń, jeśli mam podstawową odporność na przykład. To jest moim zdaniem zbyt przesadzone. A niektóre są jeszcze mocniejsze, akurat tutaj nie mam tych umiejętności w tym momencie wybranych, a niektóre są naprawdę, naprawdę przesadzone, mi się wydaje. Kolejna sprawa jest taka, że zakończę turę. Dni przed finałową walką 2. Nie mam pojęcia, w którym dniu, bo nigdzie nie jest to napisane, toczy się ta finalna bitwa w tym trybie gry z przeciwnikiem. Próbowałem sam go wezwać na pojedynek, nie udało mi się tego znaleźć. Jeżeli ktoś wie, jak to zrobić, to będę wdzięczny, nie wiem, żeby mi to jakoś przekazał, bo ja nie mam pojęcia, jak to ogarnąć. Teraz jestem zaskoczony, bo jestem na 2 dni przed finałową walką. No nie, spróbuję jakoś wygrać tę walkę, ale nie podoba mi się to, jak to rozwiązali. Pokażę wam jeszcze finalną bitwę z przeciwnikiem, który na pewno będzie mocniejszy ode mnie, zdecydowanie, bo ja grałem trochę po macoszemu tę rozgrywkę. I jeszcze powiem wam kilka zalet i wad tej gierki. Podsumujemy to sobie jakoś, mi się wydaje. Zagramy sobie jeszcze jedną walkę. Z kim my teraz walczymy? W ogóle nie znam tych jednostek, to jest ten problem. Niektóre mają naprawdę mnóstwo różnych umiejętności i strasznie zwiększa to skomplikowanie gry. Jak już mówiłem wcześniej, się pewnie powtarzam po raz kolejny. Dla mnie nie jest to wada, bo ja lubię, kiedy gra jest bardzo rozbudowana. Ale Heroesy do tej pory były taką grą bardzo łatwą do opanowania, prawda? I tak naprawdę plusem Heroesów było to, że każda gra była w sumie dość podobna do siebie. Było tylko kilka umiejętności, które warto było brać. Było jasno, każdy wiedział, kto już trochę pograł w te Heroesy, co jest dobre, co jest złe. A tutaj, no jeszcze tego nie wiadomo, jeszcze trzeba się tego wszystkiego nauczyć. Na przykład tych jednostek kompletnie nie znam. Wiem, że są dość wolne. Nie atakują dystansowo, mam nadzieję. Nie, nie atakują dystansowo, więc na pewno będę chciał je trzymać na dystans. Następnego dnia mam właśnie tę finalną walkę z moim bohaterem przeciwnika i trzeba będzie też to wygrać. Okej, mam mało many, widzę. Trzeba się będzie wrócić do miasta chyba, żeby odzyskać manę zaraz. To weźmiemy sobie. Nie znam tych czarów również. Magia zmierzchu. Chyba jestem specjalistą magii zmierzchu, mi się wydaje. Tu nic nie pomogę prawie, nikogo nie zabiję. No dobra. Lustrzana kopia. Może to coś pomoże.
On do mnie chyba jeszcze nie dojdzie, czy dojdzie? Nie wiem, czy on atakuje z daleka, czy z bliska. Tylko sąsiadujących wrogów może atakować. Dobra, to nie dojdzie. Atakujemy sobie tym. Okej. To jest kopia, prawda? Tak, lustrzana kopia. No i dobrze. Poczekamy sobie wszystkimi. I stworzymy chyba jeszcze jedną kopię, czy nie? Już nie można. No to poczekamy sobie. Powinniśmy już to jakoś wygrać, mi się wydaje. Pięknie. Czy on nie ma żadnych cierni albo czegoś takiego? Chyba nie. O, straciłem pieska jednego. Trudno. Dobra. Jak już mówiłem wcześniej, spójrzcie. Jest napisane mniej więcej i dostaliśmy jednostek, ale to powinno być w jakimś okienku po prostu jednym, mi się wydaje. To by lepiej wtedy wyglądało, nie w ten sposób. Kolejna walka. Okej. Jakiś artefakcik zdobyłem. No nie wiem, czy to było dobre. Co muszę zrobić? Muszę odzyskać jak najszybciej manę, mi się wydaje. Jeżeli mi się uda oczywiście. Nie, już jest walka z głównym przeciwnikiem. No dobra. Opowiemy jeszcze sobie coś o polu bitwy jeszcze raz. Nie ma sensu grać na najniższym przyspieszeniu, bo te jednostki poruszają się jak muchy w smole. To wygląda tragicznie. Ogólnie wydaje mi się, że wadą jest też, jak już mówiłem wcześniej, oprócz tego, że jest mniejsze pole walki, to to, że żadna jednostka nie zajmuje dwóch pól. To jest również kolejna wada. Ale on ma tych jednostek, Boże. No dobra. Ja mam 20 many, on ma 10. Trzeba jakoś to wygrać chyba. Chociaż, o, 26 many wymaga ten czar. Trochę szkoda, że go nie mam. Mógłbym bawić się w safe load, ale nie lubię takich rzeczy robić. No dobra, rzucimy sobie... Chyba to. Będziemy chronić swoje szkielety. Jest sens czekać, czy nie ma sensu? Jest sens czekać, mi się wydaje.
O, oberwałem trochę. Dobrze, tych liszy ma mało. Chociaż tyle. Nawet się o te szkielety nie za bardzo boję, bo sobie wskrzeszę potem liszami te szkielety. Więc powinno być ok. No dobra, on się rusza pierwszy. Nie ma co czekać, jedziemy z nim. To jest też wada gry kolejna. Mam wszystkie szkoły magii na maksa wypasione. Mam nawet sporo tych punktów magii, a obrażenia są bardzo słabe w tym momencie. Bardzo słabe. Tamtą mapę oczywiście przegrałem, a pokażę wam, z którym bohaterem się mierzyłem. Był to Tarius, to jest anagram od nazwy Iratus. Iratus to była poprzednia gra twórców tych Heroesków, w których gramy teraz. Jeszcze rzucimy sobie okiem na inną rasę, którą możemy grać, na inne miasto. Jestem dość sceptycznie do tego miasta nastawiony. Nie podoba mi się design tych postaci. W ogóle mi się nie kojarzy z Heroesami. To jest też kolejny problem tej gierki. Może jak pogram dłużej, to się do nich przekonam, ale jeszcze ta nazwa, ona się nazywa Schizma. Przecież schizma to był rozłam w kościele. To jest ogólnie rozłam, tak? Schizma. To nie wiem, dlaczego to jest akurat taka nazwa. Dlaczego tu jest rozłam? To jest bez sensu w ogóle. I te jednostki też są, spójrzcie, każda ma jakieś dodatkowe umiejętności, trzeba się mnóstwo rzeczy nauczyć. A pokażę wam jeszcze jakieś wady. Spójrzcie, używam prawego klawisza myszki i służy mi on do tego samego, co służy mi lewy klawisz myszki, czyli do przesuwania jednostek. A jeżeli chcę sobie ulepszyć jednostkę albo je podejrzeć, muszę wcisnąć na nie dwa razy. To nie ma żadnego sensu, to powinno być wszystko na prawym klawiszu myszki. Tak samo jak poruszanie się po mapie powinno być na środkowym klawiszu myszki, a prawy klawisz myszki powinien służyć do podglądania tego wszystkiego. Może nie każdy chce za każdym razem, jak na coś nakieruje, widzieć to na przykład, co jest pod danym polem, tak? No i nie wiem, dlaczego nie możemy tych jednostek podejrzeć. Chciałbym, żeby można było zrobić to tak, żeby te jednostki można byłoby podejrzeć, tym bardziej, że jest mnóstwo nowych rzeczy i jesteśmy kompletnie zagubieni na początku. Nie wiem, co to za rodzaj jednostki, czy on strzela, czy on jest silny, czy to jest czwarty poziom, czy to jest szósty poziom, nie mam zielonego pojęcia i to również powinno być w tej grze naprawione. No ale, podsumowując to wszystko, o jakie straty, miała być łatwa walka, prawda? Podsumowując to wszystko, jeżeli oczekujemy gry takiej samej jak poprzedni Heroesi, no to się raczej zawiedziemy, bo to jest jednak mnóstwo, mnóstwo nowych rzeczy. Jeżeli oczekujemy czegoś nowego, z nowymi mechanikami, to daje nam wyzwanie, czego trzeba się będzie uczyć naprawdę od samego początku, no to można się zainteresować tymi Heroeskami. To może być dobra gra, jeżeli twórcy poprawią balans, design, quality of life i jeszcze parę innych rzeczy. Jeżeli dodadzą kilka, jeżeli mogliby pozmieniać te rasy, mogliby zwiększyć mapę, no jest parę problemów, no ale z tego, co słyszałem, jest już milion osób ma tę grę w wishliście. Każdy może zagrać w demo. Zgłaszajcie bugi, piszcie swoje sugestie, bo to jest ostatnia szansa. Ja wiem, co się stało z moją inną ulubioną serią gier strategicznych z Disciples. Została kompletnie spieprzona po całości i nie możemy pozwolić, żeby to samo się stało z tymi Heroesami. Ja będę trzymał rękę na pulsie, ale będę kibicował tej grze, bo dobrze się bawiłem grając w to demo. Mimo wszystko, mimo tych wielu wad, które ta gra ma, to dobrze się bawiłem i z tym optymistycznym akcentem żegnam i do zobaczenia.